No właśnie, czekajcie.
To co, śpiewamy?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Moi kochani, takich urodzin nie miałem jeszcze.
My jako reprezentacja DPS-u, tak tu na gościnnych występach, chcieliśmy złożyć życzenia i panu Gerardowi, i panu Romanowi, więc my złożymy i sobie pójdziemy. I będziecie świętować dalej, dobra? Także panie Romanie, wszystkiego dobrego, zdrówka od nas. I jeszcze raz, panie Gerardzie, wszystkiego dobrego. Jutro jeszcze powtórka.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, takiej małej poczęstunek.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Fajnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, panie Gerardzie. 100 lat.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Bardzo mi miło.
I proszę dobrego, panie Gerardzie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. No, zobaczenia. Dziękuję bardzo.
I ja od naszego kółka też, od nas wszystkich życzę wspaniałych ról naszemu aktorowi, panu Gerardowi, wielu mądrych, pięknych i dobrych słów i w głowie, i takich, które pan nam tutaj opowie, wypowie. No i spełnienia marzeń i oczywiście zdrówka, żeby zawsze być obecnym, żeby zawsze nas tu ubogacać. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego życzymy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Taki drobiażdżek.
O, dziękuję bardzo.
I panu Romanowi również życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo.
Panie Romku, drobiażdżek. Wszystkiego dobrego. Wielu dobrych myśli, dobrych słów, zdrówka i pogody ducha i jak najwięcej różnych wesołych kawałów, którymi pan zawsze nas tutaj częstuje.
Pragnę twoich ust, pragnę twoich
No.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego życzę. No dobra, to ja już zamykam. A teraz no nasz jubilat niech pomyśli marzenie i zdmuchnie świeczki. Słuchajcie, jest marzenie?
Jest.
Jest, dobra, to ja już przybywam.
Ja usiądę.
A dobrze, proszę, uwaga i...
Dmuchaj.
No, widać, że tu
Brawo.
człowiek wykonuje ćwiczenia oddechowe.
Tak.
I to się spełni. Jak za jeden to dmuchaj.
Pod kierownictwem takiego nauczyciela to można wszystko zrobić. <laughs> Także dziękuję bardzo.
I z taką ekipą.
Dziękuję wszystkim gościom i zapraszam na tradycyjnego torcika.
No, dziękujemy.
Dziękujemy. Tak. I słuchajcie, życzymy nie 100, a 200 lat.
O, ten napis.
No. <laughs> I panu Romkowi, i panu Gerardowi.
To na spółkę, panie Romanie, na spółkę.
Wszystkiego dobrego.
Pan stówę i pan ja stówę, dobra?
Na spółkę.
Bo nie dam rady więcej. O.
Słuchajcie, no dobrze, to ja będę czynić honory.
Tak, gospodyni.
Tak, tak, będę czynić honory. Ja tu się dostanę do owego tortu. I teraz tak, zaraz będziemy tu działać.
Bo potem zimna to już niedobra, nie?
Tak, już je, słuchajcie, będę tutaj kroić i próbować jakoś się tu...
Dlatego trzeba ciepłą.
Mhm. Tak, najpierw jubilat. Ło. Ho, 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 słuchajcie.
O.
Przewróci.
Przewrócę, przewrócę.
Dobrze, że ma panią Aniu, bo ja bym tego nie zrobił.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobrze. I słuchajcie, będę szła według kolejności.
Tak jest.
Tak, jeśli jakoś się tu...
Pani Aniu, ja dziękuję.
Tak, ja dziękuję. Dobra, ja nie podziękuję. <laughs> Słuchajcie, będę szła po prostu z tortem, dobrze?